Hej, dzień dobry, witajcie na kolejnym odcinku ze zdrapkami. Tutaj z takim ogólnie miksem zdrapek mam Klub Milionerów, mam Paradiso, Gorączka Złota, Fortuna, Diamentowa Fortuna, Czas na premię oraz druga pensja. Wkład to 60 zł. No i zobaczmy tutaj zdrapka za 5, druga pensja. Może się teraz rozblokuje. A mam tak 3, 17, 21 i 24. <clears throat> Dla mnie dosyć uparta ta zdrapka. Widzę, że tutaj pierwszy rząd to nic. I jest dalej 2, 19, 6, 1 i 32. Więc tutaj mi się odkryło G, ale nic i tak nie ma. No to czas na premię. Zdrapka z numerem 33, a wygrywa 31, 23, 28 i 35. A u mnie 26, 3, 11, 32 i 30, 36, 22, 6, 25 oraz 4, czyli ta też tutaj nie chciała nic dać. No to kolejna diamentowa fortuna z numerem 23. Też tak sporadycznie u mnie bywa ta zdrapka. Tutaj mam wygrywające liczby 38, 39, 11, 1 i 28. A u mnie co? 36. Nie mam 22, 16, 12 i 31, 34, 40, 30, 37 i 15, 9, 26, 14, 2 i 8. No i tu wysoko 42, 13, 32, 33 i 41. No i ta też zdrapka nic nie daje. No to gorączka złota z numerem 20. Czyżby dzisiaj był odcinek na pusto? Moneta i garnek. Nie, jest moneta, jest moneta. Tulipan, pierścionek, szpilka, zegar, trofeum, klucz, auto, kufer, muszka, Bransoleta, prezent, biedronka, róża, kłódka, jest druga moneta podkowa, naszyjnik i narty. A pod monetami 20 i druga moneta dyszka, 3 dychy. No dobrze, to już fajnie, jak 30 odzyskane. Teraz chwilka z Paradiso i tu mam z numerem 14. Więc tak, kapelusz i piłka. Piłka, tu kapelusz, piłka i tu kapelusik. Dobra. Płetwy i kostka. Tu płetwy, tu jest kostka. Krab i torba. Tutaj torba i tutaj jest torba. Palma i chmura. Tu palma. Dalej bluzka i wodolot. No i tutaj już nic. Kolejne dwa. Nuta i serce. Tutaj i tu. Nutki są dwie tu. Teraz żółw i ośmiornica. Tutaj żółwik jest tutaj. Ryba i arbuz. Tutaj ryba, arbuz i ryba i arbuz. I kolejne dwa to latarnia i słońce. Słońce, latarnia. I latarnia daje linię, fajnie. Dyszka, ale jest. I słońce daje kolejną dyszkę. Tu jeszcze słońce i słońce. Ostatnie dwa to motyl i kostium. Więc tak, kostium jest tu, motyl tu i motyl. No dobra, wychodzi, że 20 zł na tej zdrapce. Dokładnie GG.
I ostatnia tutaj ze zdrapek Klub Milionerów, zdrapka z numerem 5. I zobaczmy tak, 12, 45, 33, 23, 6 i 15. To już główna wydrapana, więc szukamy ciut tych mniejszych. Cokolwiek, żeby wpadło. 36 nie ma. 42 też nie. 13 blisko. 32 też blisko. 28, 24, 18, 44, 33 jest wygrana. Uff. No to fajnie, coś tutaj będzie odzyskane. Dołożę sobie do wygranych. 29 nie ma, 4 nie ma i 43 też nie ma. Kolejny rząd 31, 12 jest druga wygrana, 47, 14 i 3 i ostatni to 10, 22 tu bliziutko, 26, 7 i 17. No dobra, dwa trafienia. Pod 33 jest 20 zł i pod 12 też 20. No to mój rekord chyba 40 zł na tej zdrapce. No to super, bo tutaj chyba będzie plus 40, tu mam 60 i 30 zł w gorączce złota, czyli 90 zł odzyskane na 60 zł wkładu. Tutaj te zdrapki 3 przegrały, a 3 wygrały. No taki podział. Fajnie, że te grubsze dały coś tam więcej. Bardzo Wam dziękuję oczywiście za oglądanie i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!